Witam wszystkich. Ja nazywam się Artur Grala, Polak, katolik, socjalista, lewica socjalna. Mam nadzieję, że wszystkim faszystom i antysemitom, szczególnie heterofaszyście Ziemkiewiczowi, fanowi największego antysemity w historii Polski, czyli Dmowskiego, spodobają się moje filmy, a szczególnie czołówka i końcówka. Mam nadzieję, że pan Ziemkiewicz, heterofaszysta i antysemita, doceni mm, y, moje starania o to, żeby te filmy moje mu się podobały, a także żeby podobała mu się muzyka. Na pewno spodoba mu się początek i koniec. Dziękuję, Artur Grala, pozdrawiam.
Klęknij, powstań ludu ziemi, powstańcie, który dręczy gnót. Myśl nowa, blask i promień linii, dziś wiedzie nas na bój, na trud. Przeszłości ślad dłoń nasza zmiata, przed ciosem niechaj tyran drży. Ruszamy z posad mylę świata, dziś niczym jutro wszystkim my. Bój to jest nasz ostatni, krwawy skończy się wkrótce.